Parę lat temu wraz z moją wtedy jeszcze dziewczyną wyjechaliśmy na krótki wyjazd na weekend. Zatrzymaliśmy się w hotelu Hilton. Był na bardzo wysokim poziomie i planowaliśmy miło spędzić w nim czas. Nigdy jednak nie zapomnę ostatniej nocy w nim spędzonej. Przez cały pobyt najczęściej widywaliśmy tylko jednego pracownika. Po prostu robił to, co do niego należało. Jednak w tak dużym hotelu z liczną kadrą pracowniczą wydawało mi się to trochę dziwne, że widywaliśmy tylko jego. Widzieliśmy go, gdy jedliśmy, gdy pływaliśmy na basenie. Za każdym razem, gdy go mijaliśmy, dziwnie na nas patrzył. Pamiętam ostatni dzień w hotelu. Wyszedłem z pokoju po trochę lodu. Zgadnijcie, kto się pojawił, gdy korzystałem z kostkarki. To był on, ten sam gość, który śledził nas od paru dni. Stwierdziłem, że skoro rano i tak wyjeżdżamy, to nie ma sensu się awanturować. Uśmiechnąłem się do niego i zagadałem. On jednak mnie zignorował, wciąż wpatrując się we mnie w bezruchu. Obserwował mnie, nie mówiąc ani słowa, aż w końcu wypełniłem wiadro lodem. Gdy odchodziłem, spojrzałem na niego ostatni raz, pomachałem i powiedziałem, to na razie. Nie wiem czemu, ale musiało go to mocno rozwścieczyć. Zauważyłem, jak zaciska zęby, więc zacząłem biec w stronę pokoju. Gdy już byłem w środku, upewniłem się, że zamknąłem drzwi. Nikt bez karty nie wejdzie do środka. Mimo że trochę bałem się tego faceta, to nie dawałem tego poznać swojej dziewczynie. Chciałem tylko miło spędzić z nią ostatnią noc. Około trzeciej w nocy leżeliśmy wtuleni w łóżku i próbowaliśmy zasnąć. Nagle usłyszeliśmy, jak ktoś pociąga za klamkę od drzwi do naszego pokoju. Spojrzeliśmy na siebie zdziwieni. Pomyślałem, że ktoś prawdopodobnie pomylił pokoje. Byłem przekonany, że to pomyłka, dopóki nie usłyszałem tego znajomego piknięcia. Zamek od drzwi się otworzył. Drzwi powoli się uchyliły, dopóki łańcuch ich nie zatrzymał. Kiedy ten ktoś sobie to uświadomił, zamknął drzwi. Wstałem z łóżka, podbiegłem do wejścia i wyjrzałem przez wizjer, mając nadzieję, że zobaczę, kim jest włamywacz. Nikogo pewnie nie zdziwi, że zobaczyłem odchodzącego w dal pracownika hotelu. Mimo że widziałem tylko jego tył, dokładnie wiedziałem, kim był. Chciałem iść na recepcję i powiedzieć, co się właśnie wydarzyło, jednak moja dziewczyna błagała mnie, żebym został z nią w pokoju. Nie chciała wtedy zostać sama. Powiedziałem, żeby poszła ze mną, ale nie zgodziła się, więc oboje zostaliśmy w pokoju. Położyliśmy się i próbowaliśmy zasnąć, jednak po tym już nie mogliśmy. Z rana od razu wymeldowaliśmy się z hotelu. Wspomniałem kierowniczce o całym zajściu, a ona powiedziała, że przyjrzą się sprawie, jednak nigdy nie dostali podobnej skargi. Hilton to wspaniałe miejsce i z wielką chęcią jeszcze kiedyś tam wrócę. Mam tylko nadzieję, że już więcej nie spotkam tego pracownika.